Cześć wszystkim, witam serdecznie. Śmietnikowy Artysta z tej strony. Mamy sobotę, mamy sobotę, czyli najważniejszy dzień. Pamiętajcie, e, do latania, także polatamy jak koty. Ja już widziałem chyba makutrę. Widziałem makutrę, a wy, wy powiedzcie mi, czy to makutra, czy też nie makutra, prawda? Powiedzcie mi, czy to może być makutra, czy to może być nie makutra. Look this one. Pa, to nie wazon? To znicz jest, to jest znicz. To jest znicz normalny. To jest znicz. Ale patrzcie, co tu się może dziać. Tam widziałem, jest pod spodem. Nie wiem, czy jest cała, bo była cała i nagrywam. I to, że nagrywam, ma sens, bo nie wiem. Ale widziałem, są inne rzeczy już. Więc chyba mogli dorzucić. Chyba mogli dorzucić, dlatego nagrywam, bo już widziałem tutaj, tylko szybko trzeba to robić, żeby się sępy znowu nie zleciały. Patrzcie, tu już widziałem następne szufladki jakieś, talerzyki. Nie, no nie, nie, nie wiem, czy tam są talerzyki, szufladki, ale tego wieszaka chyba wczoraj nie było. Także tu mi się wydaje, że coś może być, coś może być na rzeczy. O, jakaś... Co to jest? Odcienie, jakieś książki? Patrzcie, tu coś może być na rzeczy. Nie chcę krakać. O, pa, sygnowany wieszak! Ale jatka, pa, już jest na rzeczy. Rzeczywiście Breslau. Ty, historia miasta Breslau, ale jatka na dzień dobry. Ale jatka na dzień dobry. Breslau, Schönbrücke pięćdziesiąt jeden. Ale jatka. Jatka na dzień dobry. Mes, co to jest? Messow and Wich, Wildschmidt. Wildschmidt. Wildschmidt z Wrocławia. Z ulicy Śmielderbrücke pięćdziesiąt jeden. Ciekawe, gdzie ta ulica jest. Także tu może być coś na rzeczy. Dawajcie tą makutrę od razu. Patrzcie, jest bozia nawet wystawiona. Patrzcie, wystawili bozię. Ale jatka bez trzymanki normalnie. Bursztynowa bozia. Bursztynowa bozia. Także tutaj może będzie właściwe miejsce, że zaczniemy. Dawajcie tą makutrę. Widzicie, wczoraj troszeczkę nie, nie ogarnąłem, bo miałem jeszcze, powiem wam, tutaj ten kontener był, patrzcie, z tymi, ten niciak, no nie, ta niciarka była stara i ona była wrzucona tutaj. Ja o niej zapomniałem, były fajne rzeczy, miałem nagrywać, poszedłem tam nagrywać, a potem ta, e, ci goście już chyba się za to zabrali. Co to jest tutaj? Nacha. E, także nie wiem, bo wiecie, o co chodzi, brakuje mi jednego w tym depozycie, sekcji z biżuterią, z takimi skarbami. To jeszcze nie zostało odnalezione, dlatego tu wróciłem.
Ech, może dzisiaj guziki. Co to było? Co oni, co oni tutaj za... pozawijali wczoraj? Dobra, dawajcie to makutra weźmiemy, co? Czy to makutra, czy to nie makutra? Jak myślicie? Makutra, parę talerz. Żeby była cała, żeby to sens miało, to musi być cała. Jest cała chyba, ale fajna. Fajna makutra. Gdzie te rzeczy? Także już dzisiaj makutra. Na dzień dobry, pierwsze znalezisko. Co to jest za sygnatura? M i dwa. Jedynka. Pierwsza klasa makutra. Zobaczcie sami. Idealna. Idealna makutra. Fajnie. Warto było nawet po tą makutrę przyjechać, bo jest w świetnym stanie, jak nowa. Świeci się ta makutra jak nowa. Także już jest makutra. Już jest bozia. Są już kolekcjonerskie wieszaczki. Jestem już coraz bardziej zadowolony. A ciekawe co jeszcze tutaj może być, więc chyba dorzucili. Warto przyjeżdżać w to miejsce depozytu, warto jednak. Tylko trzeba jakiś tu plan działania sobie zrobić. Może pierw zobaczymy, co tu jest. A jak tu nic nie będzie. Patrzcie, tam są chyba jakieś popielniczki. Ty, fajna ta kolekcja, ta stara, kurczę, podstawka, nie? Stara podstawa. Fajna. Stara podstawa. Co tu jeszcze będzie? Trzeba to gdzieś, jakiś plan działania, kurka wodna. Tu co jest? Trzeba jakiś plan działania zrobić. Może to. Dawajcie ze mną. No słuchajcie, może jak zrobię jakiś plan działania, to się z wami połączę. Dobra, tak zrobimy. Będzie najlepiej. I polecimy razem, no. I dobra, i lecimy dalej. Witam na miejscówie naszej. Tutaj poobcujemy przez następny czas, bo tutaj już widzę jakiś wazon, a tam komplet talerzy. Także to pewnie od makutry jest. Nie, to tułowice stare. To stare tułowice. Też weźmiemy stare tułowice sobie, fajne są. Tułowice stare. E, dalej jakiś weźmy ten wazon, ten klosz. Przypuszczam, że to jest klosz. W opakowaniu. Fajny, czy będzie cały? No jest, jest w eleganckim stanie. I to jest ten bąbelkowy. To jest ten bąbelkowy, poszukiwany przez kolekcjonerów, ale jadka. Zobaczcie, w opakowaniu nowy, piękny klosz bąbelkowy taki. Ja zaczynam zbierać klosze, bo to też jest szkło z P R L-u, a szkło pot. Można z niego zrobić wspaniały kielich, albo wazon, albo puchar. Co z takiego klosza można zrobić? Powiedzcie. Jak, co sądzicie? A, i tutaj już wyskoczyło jeszcze takie, jeszcze jedno z tych pięknych podstaweczek plastikowych, no nie? Także tu się już depozyt powiększa. Nasze znaleziska. Ta wiecie, ta plastikowa podstawka.
Jakie datowanie z tej podstawki? Jak myślicie? Są jakieś nazwy? To już trzecia nasza. I co, co, lecimy razem wspólnie? Tak, te talerze jeszcze możemy wspólnie zrobić. Dawajcie te talerze, chwycimy wspólnie. Zobaczmy, co to jest za zestaw komisyjnie. Co to jest za zestaw komisyjnie? Pierwszy na pewno cały. To jest Wawel. To jest Wawel. Także takie talerze z Wawela. Pierwszy komisyjnie cały. Drugi cały. Trzeci. Trzeba sprawdzać dół też. Cały, patrzcie ile tego jest. Czwarty, tu jest chyba pęknięcie. Tak, ten ma pęknięcie, nie. A ten też nie. Dobra, te oddamy. A te trzy sobie. A te trzy są całe? Całe. A te trzy sobie weźmiemy z Wawela. Piękne talerze z takiej. Lubicie porcelanę? Kto zbiera porcelanę? Palec do budki. Dobra, fajne, fajne. Lecimy dalej. Co tam jeszcze wyrzucili dalej? Co oni tu jeszcze dzisiaj wyrzucili? Sobota to przypuszczam, że powinni dużo wyrzucić. Tylko delikatnie, to żeby się nie pokaleczyć. No i co? Ja się rozłączę chyba. A, drugi klosz. Jest drugi. Mamy drugi ten klosz z tej serii. Także spoko, już są dwa. Patrzcie. Też świet-, świetny stan? Też świetny stan. Jak nowy, jak z fabryki. Elegancko. Te akurat fajne, fajny rodzaj. Drugi klosz. Co dalej mamy? Niedziela, jakieś pisma. Dobra, ja tutaj czy coś widzę, czy nic nie widzę. Brakuje sekcji biżuteria, nie? Jeszcze to powinny być... O, o! Ty! Tu coś może być. Fajny. Mega jakaś sygnatura S. Ale dołączmy go do naszych znalezisk. Piękny puchar, piękny. Zobaczcie sami. Piękny. Dołączmy go do naszych znalezisk. Tutaj nic nie siedzi i dalej lecimy. Co oni tu wyrzucili jeszcze? Co oni tu wyrzucili? Może wazon kamyczek. Dobra, ja się połączę z wami. Jak coś będzie widać, dobra? No. No i co? No i co? No i dalej już tylko wyskoczyły e, takie salaterki. Dwie sztuki. Dwie sztuczki. Co wam się podoba najbardziej? Z pierwszego kontenera. Teraz przejdźmy tutaj, zobaczymy, co tutaj się normalnie kryje. Co tutaj się kryje? Muszę tutaj zrobić z, z głową, żeby nic nie porozwalać. A może się tu kryć, bo wieszak już tutaj wyskoczył. O, młynek! Ty, ale jadka, zobaczcie, komisyjnie młynek na początek. Fajny, co za młynek w ogóle?
Ale stary. Jak się go wyczyściło, był idealny. No także mogą być tu starocie, mogą. Jak się zacznie wychodzić, to się z wami połączę. No i to muszę uporządkować. Prawda? To się z wami połączę. No i tyle. Dobra. To lecimy dalej. A tutaj co? Takie coś. A co to jest? Szufladka. Ty fajna z P R L-u. To jeszcze będziemy robili. Na razie tu zobaczyłem. Kurde. Podsunąłem. Doszedłem, patrzyłem, patrzyłem. Trzeba sprawdzić, bo mogą być ciekawe. Podsunąłem kubeł i patrzcie. Teraz. Piękne, posygnowane zero dwadzieścia sześć. Ty widzieliście? Skąd to są? To nie tu widzę. Co to jest? Bolesław P. Nie wiem, ale dwa. To może od tej makutry. Także ja już tu będę robił prezentację wam i tu wrzucał od razu. Świetny stan. Co o tym powiecie? Powiem wam, że tak, ten tutaj pęknięcie idzie w tym miejscu. Odkładamy, ale ten jest idealnie cały. Ale ten bierzemy i kolekcjonujemy. Nożyczki jakieś. Kraków. Nie, Kakadu Solingen. Coś tu jeszcze? Nie ma. Jak coś tam niżej wyskoczy, tam może być coś. Zobaczcie. Widzicie, widzicie coś? Zobaczymy. Tu ładnie przełożymy. Ja przekładam sobie z głową, no nie? Żeby nie rozwalić. O. Trochę wyżej. I można, i można zajrzeć, nie? Pa, o. Jak coś tam będzie, to od razu się z wami łączę. Hello. No i co? Bawimy, bawimy się dalej. Mamy, mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery e, niespodzianki do odpakowania, bo są na pewno fajne rzeczy. E, bo ja już widzę, patrzcie, tam wygrzebałem, a tu taki wór, a w worze co? Talerze jakieś. To zobaczmy komisyjnie, czy to jest całe. Ojo. Wawel jest całe? Całe, nawet nie dziubnięte. Pięknie, w kwiaty taki. Elegancki. Także tam wyskakują jakieś... Wszystko jest z kuchni, coś tam leży. I tam szybko trzeba, bo zaraz znowu ktoś tutaj zobaczy, że śmietnikowi artyści. Co to jest? Taka patera. Fajna. Nie wiem, czy ją wezmę. Jak myślicie, bieri tą paterę? Już trochę takich mamy, ale ja tam widziałem. Chodź to. Czekajcie, gdzie to jest? To nie. Co to jest? Do czego to służy? Taki dziwny przedmiot. Tutaj jest ta torba. To jest ta torba, o której ja to mówię. Może coś tu chyba z P R L-u. Szufelka z P R L-u. Widzieliście?
Gdzie te kubki są? Tak, więcej tych kub-, kubeczków jest. To wszystko, tylko kubeczki. Bo nic więcej. Jeden. O, od makutry, czekaj. Położymy tu szybko, tu na to. Szybko. Co tam jeszcze jest? Ta i szklanka. To jednak nie kubki. Wysypują się szklanki. To jednak wysypują się szklanance. Wyczepiło się. Zobaczmy. Znowu te. Ale fajne. Te kubki od tej makuty. To jest chodzież! Ale jadka! To jest ta najstarsza chodzież. zero dwa pięć, także tamto makutra też może być chodzież. Ale fajne. Zobaczcie. I ten drugi. Fajny, nie? Tak. Dobra, zobaczmy dalej. Co nasz skarb tu, bo jeszcze tam jeden był, widziałem chyba, tak? Jeden, dobrze mówię? O, są już po trzy, dwa, a widzę więcej chyba, nie? No. I zaraz. Nie, nie wyciągamy. Kurczę, to jest pełno śpiwnicy. To jeden nie będzie. Jeden jest elegancki stan. Także patrzcie. To jest pomalowane tylko. Malatura taka. Wszystko śliskie. Eleganckie. Co tu jeszcze? Będzie coś ciekawego? O, ale nie, to biała, zwykła. Nie wiem, czy będę brał. Karolina. Nie wiem, te półmiski. Już tyle ich mamy, tych półmisów wielkich, że... O! Wałbrzych gatunek trzy, ale jest cały? Cały. Fajnie, ma taką tą. Fajną, fajne zdobienie. I ma nawet Wałbrzych, taką Wałbrzych, jeszcze, jeszcze papierek się na nim kurczę. Także on nie był chyba myty ani razu. Nie był używany ten Wałbrzych. Fajny. W zamkniętej fabryce Wałbrzycha. Taka malatura. Fajny. Nie wiem, ja na razie zbieram. A zaraz to wszystko, zaraz to wszystko ocenimy. Co, co tu może jeszcze będzie ciekawego, kurczę. Jeszcze głęboko coś może być, wam powiem. Jeszcze jakiś tu, o, jest pędzelek następny. Fajnie, fajnie, tylko sygnowany. Także znowu kolejny, kolejny dzień na kopalni skarbów na depozycie. Fajnie, że jesteście ze mną.
Możemy sobie skarby, skarby pokopać. Ja zacząłem pędzelki kolekcjonować. Kolekcjonerski. No, kurczę, to będzie wszystko. Nie wiem z której do której strony. Toreba z P R L u. Dobra, nie będę, żeby nam starczyło czasami, żeby nam starczyło kamery. Yy, ale tam może okazać się, że fajne rzeczy będą, a tu nie będzie kamery. To ja zrobię tymczasem i jak coś wyskoczy tam, dojdę, jak coś tam wyskoczy, to się z wami połączę. A, no i co, no i co, no i co? E, no i tutaj pogrzebałem i co jeszcze się udało z tej miejscówki ocalić, to taki, nie wiem, obrazek, to chyba się tak wiesza. Powiem wam. Taki obrazeczek w wodzie oczywiście, bo pada dzisiaj deszcz. Także dobrze, bo wystraszyło to innych zbieraczy, ale to są rzeczy w świetnych stanach. Taki obrazek. Tak się wiesza. Eee, kalendarz Tatry z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wieszak z Gorlic, ale ma takie, powiem wam, jest taki trochę, o, bity na ukos, więc ciekawy. Ja sobie go wezmę. Eee, no i wagę, patrzcie. Inowag, nowe życie, z Częstochowy tym razem. Fajna waga. Jak najbardziej fajna, fajne znalezisko. Z drugiej strony też waga osobowa. Ładny stan kolekcjonerski. Także weźmiemy. Podziałka jest. Czasami takie wagi wpadają. Kto wie, jest na kanale dłużej, to wie. No co, wezmę stąd to, to i to. Kalendarz Tater. Dorzucę do naszych znalezisk. No i chyba tam, aha, aha, aha. Jeszcze to miałem wam pokazać. Widziałem taki jakiś terminarz mistrza. Jakieś takie okładki z, z P R L u. Ale weźmiemy terminarz mistrza na przykład. Go wrzucimy. To nie, co to jest? Śpiewnik. To to. Patrzcie, jaki kurczę ten. Patrzcie, jaka, jaka doniczka z Bolesławca. Pisze B Z W P T. B Z W P T Bolesławiec. Widzicie?
Bolesławiec. Także taka wielka donica normalnie z Bolesławca się trafiła. Mega znalezisko, mega, mega. Także jeszcze weźmiemy tą donicę i lecimy dalej. Takie znaleziska. No i oczywiście tutaj to cała paczka tego. Spakujemy to i polecimy dalej. Siemano na następnej miejscówie. No i wiecie, wiecie, że gimnazjum już nie ma. I jak zbieracie, to tylko podręczniki do szkoły średniej. Także ja tutaj już patrzę, jaki namierzyłem kontener. Same podręczniki, pełno tego. Morze, starożytność, oświecenie, tam wszystko, na przykład takie weźmy dwa. Ja tu już odłożyłem trochę, patrzcie, biologia, przejrzymy. Na pewno to jest coś warte, trochę pieniędzy jest, ta książka osiemnaście pięćdziesiąt złotych. Także każdą książkę nawet po dziesięć złotych policzyć, to już mamy, to już będziemy nawet mieli e, niezłą sumę. Tutaj geografia, podręcznik, szkoły ponadpodstawowe. Także fajnie, dwadzieścia złotych taka książka niby. Dalej, barwy epok, nauka o języku. No i tak romantyzm, podręcznik dla szkół ponadpodstawowych. Cały skarb książek, warty pewnie z dwieście złotych minimum. Język polski, geografia, dla, dla klasy trzeciej gimnazjum to nie. E, dla szkół średnich, zbiór zadań. Co dalej mamy? Chemia, podręcznik. Taka chemia jest cena nie ma. Liceum ogólnokształcące technikum. Fajnie. Tu co mamy? Longman. Gimnazjum to nie. Tu co jest? Towaroznawstwo żyw żywności. Także też pewnie szkoła średnia, bierzemy. Wszystko fajnie, jest matura dwa tysiące dwa, matematyka to nie. Bo to dwa tysiące dwa za daleko. Historia, kształcenie, nowa era. Liceum. Jest papierek, tylko przyklejony. Tak to eleganckie. Także bierzemy wszystkie podręczniki, nawet podychę każdy. Chemia, zbiór zadań. Dla liceum. Wszystkie, patrzcie ile tych książek normalnie. Cały skarb. Tutaj chemia z płytą, co to jest? Nie, chemia następna. Ile takie coś kosztuje, jak myślicie? Taka książka trzydzieści złotych. Patrzcie, tego tu będzie, tutaj będzie to dwadzieścia. Więc może książki nie lubicie, ale niestety podręcznik dla szkół średnich, wiedza o W O S, w O K, o kulturze. Szkoły średnie. Bieri. Tu dwadzieścia złotych. Co to jest? Przysposobienie obronne. Bieri.
Bieli przysposobienie obronne. I co tu mamy? To, ja takie almanachy widziałem, nie wiem, pokażę wam. Co to jest w ogóle? Almanach Polonii, osiemdziesiąty pierwszy rok. Almanach Polonii, Almanach Polonii, osiemdziesiąty rok P R L. Jak było w P R L-u. Muszę to sprawdzić, bo nie wiem, czy to coś warte, czy nie. Jak myślicie? O, matematyka. Macie matematykę? Dla szkół średnich pewnie. A tu co jest? O, to fajne. Dołożyłem informator dla kandydatów wojskowych szkół, wojskom, jak idzie do wojska. Informator. I tu ten almanach. Jest jeden jeszcze. O, ta strona jest do niego. Polonia osiemdziesiąt dwa. Dobra, no i lecimy dalej. Słuchajcie, ja to muszę wszystko jakoś zapakować, także ja to już przechylam i i, i bieri, bieri to, bieri to. O, co to spadło? Tam. A, bo tam jeszcze książki mam odłożone. Dobra, bieri to. Towaroznawstwo, podręcznik, bieri to. Matematyka dla technikum. Matematyka dla technikum. Bieri to. Szkoła średnia, literatura polska. Dwudziestolecie wojenne, między dwudziestolecie wojenne, streszczenia, problematyka. Po dziesięć złotych takie streszczenia. O, starożytność oświecenie, dla klasy pierwszej szkoły średniej. No, no masakryczny skarb. Tu jest dużo pieniędzy, naprawdę. O, historia, wiedza o społeczeństwie, dla zasadnicza szkoła zawodowa, biologia, dla licealistów, repetytorium. Bierzemy historia dla szkół średnich, zawodowych. Świat, Europa, Polska. Co dalej mamy? Patrzcie, ile tego jest. Historia, poznajemy przeszłość. Mega. Skarb. Skarb, to to wszystkie podręczniki świata. Nowa matura. Język polski. Fizyka, astronomia. Do czego? Liceum, technikum. Walczak wojewoda. dwadzieścia złotych. Taki jeden podręcznik. Popatrzcie, ile my tu ich mamy. Informatyka. Podstawa dla gimnazjum. To nie. Biologia, Klimuszko to tak. E, fizyka. To jest szkoła średnie? Podstawówka, nie? Biologia to też podstawówka? Podstawowa, nie? Biologia. Gimnazjum, nie? Szkoły średnie, matematyka dwa. Bieri. Fizyka. Liceum technikum. Tak. Wszystko po dwadzieścia złotych.
Do matury. Fajny kurs tego Longmana. Do matury. Może weźmiemy ten kurs Longmana, jak myślicie? Spróbujemy go. Stestujemy kurs Longmana. No i co dalej? Policealna. Ekonomia handlu dwa. Lecimy dalej. Matematyka. Ponad gimnazjalna. Kurczę, tu się zbiera piramida. Zaraz, zaraz pierdzielnę to. Technologia, patrzcie. Technologia informacyjna. Taka książka to pewnie też dwie dychy warta. Technologia informacyjna, mega strzał. Mega książki, żeby nie spadły. Tam się zbiera. Podstawówka. Coraz ładniejsze. Moja kariera, poradnik dla ucznia. Fajnie. Dobra, sprawdzimy, co tu jeszcze kryje się. Coś się kryje? Czy w końcu koniec tego skarbu? Tych podręczników. Masakryczny skarb. Ile tego tutaj jest? Materiały pomocnicze do matematyki, opracowania, pozytywizm. To nie. Dobra. Fajnie, że się skończyło w końcu. Wszystko. O, uwaga. O, tu nasz, musimy to, zobaczcie, ile tego jest. Masakra, tutaj ile podręczników. Wszystko razem zobaczyliśmy. <laughs> Tutaj następny zbiór zadań z matematyki do liceum, wszystko jak warte. Po dwadzieścia złotych, to wiecie, ile to jest pieniędzy. Polacy w radzieckim ruchu partyzanckim. Elegancka księga. Język polski, nowa matura. Ponadgimnazjalna. Słowa, teksty. Geografia. Społeczny podręcznik dla szkół. Nowa matura, wydawnictwo. Fajnie. No i dobra. Bieli to, bieli to, bieli to wszystko. Patrzcie, ile tego jest, jak my to przetransportujemy. Jak my to przetransportujemy, jeszcze muszę to wziąć. No i lecimy dalej, lecimy dalej. Patrzcie, tyle tego. Te podręczniki są minimum warte trzysta złotych, no nie ludzie? Tylko trzeba jakoś je przetransportować, jak nie więcej. Lecimy. Podręczniki do nie gimnazjum, do technikum. Pamiętajcie, takie coś jest warte. Zbierajcie. Wszystko zebrane w jedną całość. Zobaczcie, ile tego jest. Około trzydziestu ponad podręczników dla szkół ponad e, podstawowych. Mega.
Wartość pewnie z, z pięćset sześćset złotych, ale przypuszczam, że trzysta złotych powinno się za to dostać. Jak myślicie? Wspaniała, wspaniały strzał. Wspaniały depozyt.